Siemaneczko wszyscy ludzie, z tej strony Matinio i witam was w prezentacji postaci, co prawda spóźnionej, wiem. Wreszcie e, chciałem to jednak e, nagrać, czyli Vatu. Chyba nawet nie muszę mówić, że jeszcze dosłownie niedawno była to przyjemność e, spróbowania swoich sił e, grania tą postacią i to jest w ogóle pierwszy kiedykolwiek materiał, do którego nagrywa po grindowaniu i po challenge'u zarazem, akurat ze spóźnioną akurat takim momentem, żeby to się tego zabrać. No i nawet widzicie, że mam już e, okazję wam sprezentować złoty skin, chociaż co prawda nie ze wszystkimi rzeczami, no bo jeszcze emotki E V P jeszcze nie mam. Myślę, że to już kwestia czasu, to jeszcze będziemy jeszcze pewnie mieli okazję zobaczyć, ale pewnie i też możecie to zobaczyć na innych meczach. Będziemy się skupiali na prezentowaniu. Będę to wam oczywiście pokazywał na dwa sposoby, którą bardzo rzadko miałem okazję wam to pokazać, czyli w sposobie trzeciej osoby, która nie była u mnie prezentowana już od w sumie x czasu. Na pewno będę chciał to pokazać. Zacznijmy od tego, co jest najważniejsze, czyli Vatu to jest flanker. Zawsze były takie pytania o to, czy w ogóle to jest D P S. Ogólnie flankerzy zazwyczaj to są też D P S-y i tysiąc dziewięćset H P, no powiedzmy sobie tak, że ta postać nie ma za wiele też zdrowia. To jest jak typowo jak na flanków. Jedni są bardziej wytrzymali, drudzy mniej. Głównie jest bardzo mocno nastawiona mobilnie. Już mówiłem o tym wiele razy na streamach. Wolę jeszcze raz o tym podkreślić, w szczególności dla tych, co może nie wiedzą albo nie widzieli jeszcze tego, albo nie słyszeli też w szczególności. Kunaje co prawda potrafią trochę bić, Shadow Bombsy też. Najbardziej w tym krewnym tej postaci są dashe, ambusze. No i myślę, że ten taki dość nieobliczalny night, Nightfall, który jest jest strasznie szybki i nawet samo ładowanie tego ulta, co prawda w zależności od tego długości jego trwania, dystans jest pokonywany, to jeszcze o tym wam pokażę i zrozumiecie, o co mi dokładnie chodzi.
Your light flickers.
Nightfall naprawdę jest po ambuszu i dashu rzeczą bardzo dość przydatną. Jeśli chodzi o skiny, pomijając ten gold, który już myślę, że już na takie stałe zostanie mi tutaj przypisane. Jeszcze jest Sorrow, jeszcze jest za, za Event Passa, chciałem powiedzieć, to bardziej Season Passa, gdzie właśnie za takiego nie miałem w ogóle okazji sprawdzić. Sam wygląd urozmaica na pewno niż tego Sorrowa i defaultowego. Bronki są, z tego co się dowiedziałem, przynajmniej tak od poprzednich public test serwera, podobno kunaje były troszeczkę większe, a wydawałoby się, że będą przynajmniej tak wygodowo. Może się to tylko tak wydaje, no ale może jeszcze kiedyś nadejdzie ten czas, Ja teraz jeszcze w tym czasie prezentuję wam emotki, chociaż tego defaultowego będę wam tutaj najczęściej pokazywał. Poiset to jest tak jak akurat z lotu, no to już zazwyczaj przy ambushu albo dashowaniu. Talie głównie nastawione pod redukcję z healem, efektem i też range'em z ambusha. Heal po aktywacji dashowania i to jest w zależności od tego, na jakim mamy poziomie, tyle heala będziemy odzyskiwać w trakcie tego. Generowanie ulta sześćdziesiąt sekund, działanie tego raz, liczba ta się nie zmienia, tylko czas odnowienia karty, więc jeżeli ktoś ma piątkę, to zaniży chyba tam do trzydziestu, może nawet mniej sekund. Movement podczas dashowania, redukcja cooldownu dashów przy trafieniu Shadow Bombsów, to nawet w ogóle jest bardzo ciekawe, bo F K i tak jest bardzo... No i myślę nawet, czy jeszcze kiedyś nie do tego będę chciał wrócić, bo F K jest na Vatu bardzo fajne, bardzo przyjemne. Jeszcze pewnie jeszcze po tym pokombinuję. Redukcja obrażeń Shadow Opsów, generowanie ammo, też heal i redukcja cooldown Shadow Opsów, Shadow Opsów na mm, eliminację lub zabójstw, redukcja ambusha przy spadku zdrowia, dodatkowe zdrowie, generowanie ultimate charge'a, no i jump. Jumpa miałem co jakiś czas w taliach, to nawet co prawda na Omnipresencie tego nie widać, bo to jest z defaultowego, od którego niestety nie można zmienić. Na przykład zazwyczaj używałem tego Gathering Shadow, no akurat nazwa została tak y, automatycznie wygenerowana. Ja tutaj postawiłem mocno pod range ambusha, heal, z dashu, z movementem, trochę jumpu i redukcji. W końcówce trochę pobawiłem się pod Envy i też trochę pod Envelopinga. Omni chyba tak kilka razy grałem, jeżeli chciałem grać pod ambusha. Te trzy talie najbardziej mi się odpowiadało pod Envy, to było z heal, z dashowaniem, z redukcją shadow bombsów, z movementem, dodatkowym zdrowiem generowaniem. Ale to też fajnie działało, czając czy to dashe, czy też pod automatyczne te bombki. A talenty same w sobie są dość ciekawe, no bo ja muszę wam powiedzieć, że Omnipress to jest ambush, czyli Q, które można typować do sojuszników. Honoring to jest pod automatyczne, jak rzucamy prawym kunajami, to wlepują się do przeciwników, albo pod redukcję cooldownów, umiejętności, jeżeli trafiamy kunajami. Zaraz zresztą zobaczycie sami. I muszę wam powiedzieć, że ze wszystkich tych talentów to i ambush był na samym początku bardzo fajnym, ale potem się przerzuciłem pod redukcję cooldownów. Z jednej i z drugiej strony i to, i to jest nawet bardzo fajne, więc trochę jeżeli ktoś lubi się bawić ambushem, chociaż myślę, że ambush jest to troszeczkę rzeczą e, nastawioną pod tepowanie, jeżeli chcemy kogoś wyeliminować albo na dobitki. My myślę, że chyba na razie się skupimy pod taki bardziej środkowym, czyli zaczniemy od Omnipressa, a potem zobaczymy co dalej. Omnipressa to wziąłem pod tego Gatlinga, czyli właśnie pod ambusha. No i mogę wam sprezentować w pełnej okazałości, chociaż to jest złoty skin. Możecie zobaczyć sobie, jak mniej więcej to wygląda. Jeszcze pewnie pokażę wam w pełni, jak to wygląda w całości. Jeżeli ktoś z was jeszcze się zastanawia, ja w szczególności to ja bardziej mówię dla tych osób, którzy zastanawiają się, czy w ogóle kupować Vatu, początkujący, albo ci, co dopiero jeszcze się zastanawiają. No to po kolei lewy zadajemy kunajami trzysta obrażeń, tylko pamiętajmy, że jeden kunaj to jest trzysta obrażeń. A jak rzucamy trzy w jeden cel, no to dodajemy dziewięćset. Tak chociażby no to wychodzi. Chyba to wygląda i tak na to, że wszystko najważniejsze jest to, żebyśmy trafiali na blisko, bo to jest bardzo ważne. Też warto atakować na daleko, czyli jak na daleko będziemy rzucali przeciwnika, to zawsze będziemy robić obrażenia. Tylko pamiętajmy, że te kunaje się rozdzielają, więc co najmniej jednym możemy trafić. No chyba że postać się porusza, tak jak zaraz wam pokażę przy pipach, no to te kunaje teoretycznie mogą wleźć nawet dwa, jeżeli nawet i trzy, w zależności, bo to tak czasami potrafi wchodzić, czasami nie, tylko przy odpowiednim momencie, albo jeżeli są zgrupowani przeciwnicy, to takie kunaje rzucając cały czas w nich, no to się przydaje. Co prawda amunicji jest mało, bo jest pięć. Uwierzcie mi, w trakcie grania to nawet i ammo nie będziecie na to zwracali uwagi. Poza tym, że rzucamy trzema kunajami, to jest jednak e, dość znacząca to jednak rzecz. No chyba że musieliby zmienić liczby w obrażeniach, ilość amunicji i same wyrzuty, bo jakby to trochę trwało, to jednak o wiele szybciej rzuca tymi kunajami. A ja jeszcze wam pokażę, tak trzymając lewy przycisk, tak wygląda są po prostu wyrzuty, nawet ten odstęp czasowy od pierwszego wyrzutu. To nie jest, że tak jak spamujemy karabinem czy jeszcze też brońmi, które mają dość szybką strzelność. To jest po prostu wyrzut raz co... No właśnie, tutaj nie ma co prawda chyba napisane co ile, chyba tam jest dopiero w opisie, jak wchodzimy sobie do czempiona, o co ile rzucamy. Powiem wam tak, to jest akurat do przyzwyczajenia. Słyszałem już komentarze, że ta postać jest troszeczkę sztywna. To się tylko tak wydaje, bo chodzi po prostu o to, że ręce, wiecie, są troszeczkę tak ułożone, to się tak zdaje, że niby jest taka sztywna, to się pranie okazuje, jak będziecie grali tą postacią. To, co widzieliście, to jest F K.
Czyli dashowanie. Mm, F K, e, tylko i wyłącznie opiera się na dashowaniu. Jeżeli ktoś ma talię postawioną, że pod dashu ma mobilność, no to szybciej jeszcze dzięki temu się porusza. A F K jest bardzo dość kluczowa, bo to jest umiejętność, która ma się stawiana jest pod mobilność. Mm, Sprawdzałem parę razy i okazuje się, że F K nie działa jak na przykład z kogo. Nie jest do końca, y, jeszcze tak potwierdzone z tego, co zauważyłem, że jeżeli na przykład, nie wiem, Seriska na przykład rzuca ultę, to jak odpalamy F-kę, to czy nas nie wciągnie. Zazwyczaj miałem takie m-, sytuacje, że to mnie wciągało, więc to nie jest, e, postać, która, nie wiem, z automatu ma C C. Nie ma czegoś takiego, więc możemy jedynie tylko uciec spamując. Jest to prawda odstęp, no bo nie możemy spamować cały czas, e, jak u Kogi, że raz, dwa, trzy już od razu, tylko raz, raz. A tak to byśmy mieli raz, raz, raz na przykład, bo to ma trzy ładunki za jednym zamachem. To jest bardzo fajne, bo ja już przez większość czasu grając to i tak bardzo dużo poświęcałem dla F-ki, to jest bardzo przyjemne. Prawy to jest, e, rzucanie eksplodujących, e, kunai, przynajmniej tak to mógłbym to nazwać. Możemy to rzucić raz, teraz sobie jeszcze przypomnimy, dziesięć sekund. To jest dość bardzo ciekawe, bo jeżeli ktoś ma mało zdrowia albo chcemy zrobić pod jakąś kompilację umiejętności przy używaniu kunai, no to możemy zrobić tak, no i zobaczcie, że już Pip ma trzy czwarte H P, ale możemy też nawet zrobić jeszcze takie podobne połączenie, tylko że dodając jeszcze kunaję jako dobitkę, raz, dwa i pyk.
All to pieces. Rampage.
I już nie ma Pipa. Mamy po dwóch kompilacjach już fraga, ale to trzeba byłoby naprawdę wszystko trafić idealnie. Ale to nie jest tylko to, bo, e, jeżeli Pip na przykład, albo jakiś inny gracz ma Heavena, albo Blast Shielda, nawet jeżeli przypadkowo, bo to jest, to jest eksplodujące, więc to też działa, e, w obrębie so-, e, przeciwników, którzy są obok.
I should check the store for items.
Pamiętajmy, że to jednak to też na to wpływa. Nie wiem, czy uda mi się to, e, pokazać wam nawet tutaj, ale chyba może się uda. Zobaczcie. No, nie do końca, bo chciałem zrobić, a może w sumie idealnie byłoby tutaj. Bo chodzi o to, że dzięki temu możemy złapać w zasięgu, powiedzmy może tu. O, teraz idealnie. Wydawało mi się, że jak nawet tutaj się ustawię, to ten zasięg złapie nawet i tutaj, ale dobra, nawet jeśli, bo tutaj chodzi o to, że na równo chciałem ustawić. Łapie i to właśnie też naliczone jest jako atak, e, obszarowy.
I must buy items.
Wydaje mi się, że jeśli chodzi o Vatu, nie będzie aż tak bardzo opłacalne z kupowania Blast Shielda, tylko i wyłącznie na kunajach, czyli Heaveny, na pewno Resilience, zaraz wam wytłumaczę dlaczego.
I will make sure you are remembered.
Myślę, że chyba takie naj-, najbardziej to, to wystarczająco. Q to jest teoretycznie też dash, ale nie do końca. Q to jest po prostu teleportowanie się do przeciwnika w zależności od tego, jak mamy w talii, bo normalnie defaultowo chyba może być, e, wspomniane, No nie, tutaj nie ma podanego.
I should check the store for items.
Ale jak widzicie, Q mamy w zasięgu w zależności od tego, jak mamy w talii, bo możemy sobie zwiększyć lub zmniejszyć. W moim przypadku, jak zaraz sobie jeszcze przypomnę, ja mam range'a na ambuszu trzydzieści procent. Czyli powiedzmy, że może tyle, tyle bez tego, chyba że uda mi się nawet e, swapnąć, e, swapnąć sobie jakiś bez tego zasięgu. Range, y, Shadow Bombs, o, tutaj nie ma akurat i widzicie, Q jest mniej więcej, no powiedzmy tyle. Czyli jakbym miał większy range, to już nawet i tutaj bym złapał, a nawet przy pięćdziesięciu procentach to jeszcze nawet nie czy aż tutaj. Jest bardzo to daleki jest zasięg, dzięki temu możemy pyk i teleportować. Pamiętajcie, że to też działa w zależności od tego, czy ktoś tutaj z sojuszników nie jest obok, to też działa, ale to nie robi za, za bardzo dużo obrażeń. No to jest bardzo e, ważne. E, ważna kwestia, Q, możemy teleportować się dwa razy. Jeżeli mamy talent, to i możemy nawet trzy razy. A żeby to jeszcze nawet wam udowodnić, przejdziemy sobie tutaj, bo mamy sojuszniczego Fernanda. Pyk, pyk i pyk. Widzicie, sojuszników to też działa, jeżeli mamy talent pod ambusha, czyli tego Omnipressa, który działa na sojuszników. I teraz pewnie zadajecie sobie pytanie, po co? Po co to w ogóle jest? No, chociażby dlatego, że jak mamy trzeci ładunek, możemy jeszcze zdążyć się teleportować do sojusznika albo do przeciwnika, jeżeli jeszcze mamy w działaniu to Q. Bo zobaczcie, jak teleportujemy, mamy takie koło e, super umiejętności i w ogóle umiejętności e, taki pasek ambusha, to widzimy, il, za, e, ile jeszcze możemy w tym czasie jeszcze tepnąć się do rywala, jeszcze robiąc obrażenia. Jak to byłoby najlepiej połączyć? Mm, na przykład zrobić sobie coś takiego, że jak Q, prawy, lewy i możemy strzelać lewy. Albo wracając do tego, co prezentowałem wam wcześniej, czyli yy, tepując lewy, prawy, lewy. Tepujemy lewy, prawy, lewy. Chodzi o to, że to Q jeszcze zadajemy obrażenie tepując się, już mamy na blisko, mamy sobie ułatwione zadanie, nie musimy podchodzić nawet używając F-ki, a tak to już tepujemy. Wiem, w trakcie walki to może być naprawdę różnie, bo może być tak, że soju-, przeciwnik gdzieś tam sobie będzie latał, chodził, a to, to niestety będzie problem. Tak normalnie rzecz biorąc, jeżeli nie mamy z tym żadnych problemów, to taka kompilacja na pewno wam wystarczy. Ambush co prawda jest dość dyskusyjny, bo z jednej strony to nie jest przydatne, przynajmniej tak dowiedziałem się, że to jest nie za bardzo przydatna jakaś rzecz. Z drugiej strony muszę wam powiedzieć, że to jest bardzo przydatne, bo to jeszcze nadrobimy odległością, pyk, pyk, może jeszcze nawet uda mi się tepnąć, pyk, jeszcze raz możemy użyć.
Już nie zdążyłem. Myślę, że jeszcze dałoby radę złapać sobie jeszcze jednego przeciwnika, który przeszedł bardzo strasznie mobilnie. Może tutaj Vatu działać. I jeszcze mamy Ultimate'a, którego wam pokażę. Będziemy paseczek przy paskach, paskach, po prostu po umiejętnościach. No i widzimy, co się dzieje. Powiedzmy sobie coś tak, mamy linię, teleportujemy się, sami widzicie, w zależności jak duża to jest odległość, nie musimy tego trzymać, tak jak widzicie. Możemy nawet aktywować wcześniej i w zależności, w zależności od tego, jak długo trzymamy tego ulta, wystarczy, że klikniemy drugi raz E, a ja chyba, jeżeli dobrze pamiętam, to chyba nawet nie wiem, czy prawy też może zadziałać. Tak jest, nawet i prawy, czy lewy. No jeszcze nawet zobaczmy dla porównania. Uwaga. Nie, prawy, przepraszam, to pomyśl, lewy. Nie wiem, czy akurat wcześniej powiedziałem prawy. Też myślałem, że też prawy na to zadziała. Zresztą się jak klikamy w myszkę, to, to pamiętamy lewy, albo to też i tak zadziała. Z tego słyszałem, są jeszcze jakieś tipy na temat na ten ult. A, i jeszcze w sumie tak już zużyłem, a jeszcze nie pokazałem, jak to dokładnie działa. Jeżeli ultimate'ujemy, to zadajemy osiemset obrażeń i stunujemy przeciwników na ponad sekundę, sekundę dwadzieścia pięć setnych. To jest bardzo ciekawa umiejętność, muszę wam od razu powiedzieć z własnego doświadczenia. Ten ult jest no troszeczkę wymagający. Troszeczkę, bo trzeba naprawdę mm, celnie trafić, żeby to zadziałało. Czasami potrafiło mi gdzieś tam przeciwnicy odchodzić na jednej linii i nie złapało. Więc jeżeli ustawimy przeciwników na jednej linii, jak widzicie, zadajemy obrażenia, stunujemy, to ten stun naprawdę dużo na tym zyskujemy. Nie tyle dla siebie, ale też możemy dla przeciwników samemu nawet zadziałać. Zobaczcie sami. Pyk, prawy, lewy. No już nawet samo to już nawet wystarczy. Nie jest to tylko na tyle wystarczające. Robimy pyk, lewy, prawy, lewy. Jeszcze tam może, jeżeli ktoś tam jest ten obok, to możemy jeszcze też za-, spróbować zaatakować i to na pewno wystarczy. Poza tym jeszcze może na rumaku pokażę wam, jak to wygląda, chociaż już pewnie część z was już mogła to zobaczyć. Może z złotego. W sumie już dawno tego nie widziałem, to zobaczmy sami. Niestety ja nie będę mógł tego obrócić, więc jedyne co mogę zrobić, to tylko nakliknąć emotką, żebyście mogli zobaczyć. W rumaku to akurat będzie jak jest. Yy, możemy zobaczyć, jak to wygląda yy, w trakcie lewego.
Nawet samo też poruszanie się tej postaci. Możecie zobaczyć w trakcie też F-ki. I od razu muszę wam powiedzieć, F-ka jest strasznie też cicha, więc y, trzeba bardzo, bardzo być ostrożny w walce, żeby tam nam Vatu gdzieś nie omsknął, bo nie usłyszymy kroków. U Vatu to jest troszeczkę bardziej skrytobójcą i może być gdzieś nagle, gdziekolwiek. To może być od lewej, czy od prawej, czy z tyłu, z góry. Vatu może też podlatywać do góry, możemy też skierować w każdym kierunku, możemy nawet na skos, w każdym dosłownie kierunku.
I should check the store for items.
Jak mamy trzy ładunki, to naprawdę możemy fajne kompilacje na tym zrobić. Pyk i w lewo na przykład. No, różne sposoby. To wszystko zależy od tego, jak się dzieje na przykład w meczu. Pokażę, jak wygląda w trakcie F-ki. To co prawda z trzeciej osoby to tak wygląda.
Your light flickers.
Pęk. Tak to wygląda. Chociaż myślę, że najefektowniej byłoby zobaczyć
I must buy items. Your light flickers.
w trochę inny sposób. Chociażby jeszcze tak. Można to aktywować znacznie wcześniej.
Your light
Bo to jest ten dystans, liczby się nie zmieniają. Chodzi o to, że ładujemy tak, żeby jak najdalej z tym podlecieć, a obrażenia i stun jest dalej ten sam. Mogę jeszcze tutaj sprezentować te pozostałe talenty, bo to jeśli chodzi o sojusznicze już wam pokazałem, to ja pokażę już tak na szybciutko, jak wygląda z automatycznym, bo wybuchające musimy celować, a przy talencie już tego nie będziemy musieli robić.
I should check the store for items.
Wystarczy, że na przykład jeżeli będzie gdzieś na wysokości tych pięciu units, to widzicie, że podlatują automatycznie do przeciwnika.
Fall to pieces.
Nawet mogę wam jeszcze rzucić gdzieś tutaj. Czy ja w ogóle mogę użyć? O, tak będzie o wiele lepiej. Pyk. I widzicie, od razu z automatu latują. Nie warto rzucać tutaj, bo to się, zobaczcie, źle się kończy. Co prawda można rzucić gdzieś, gdzieś obok, żeby ten obręb zadziałał, ale to jest znacznie mniejszy efekt działania, mniejsze liczby.
I must buy items.
Więc zawsze lepiej gdzieś rzucić, no nie, niedaleko na pewno, tak żeby te kunaje wleciały na rywala. Czasami potrafi gdzieś mylić. To to wszystko jeszcze zależy od tego, jak są rozstawieni, bo możecie zobaczyć zresztą na pipach, jak nawet pójdą gdzieś tak w różnym kierunku, nawet może uda mi się pokazać, jak to będzie wyglądało z górnej. Pyk. No i widzicie, nawet jeżeli tak, to na przykład może to przejąć.
I should check the store for items.
Musimy bardzo dość celnie na to zwracać uwagę podczas jeżeli kiedy używamy. Muszę wam powiedzieć, to jest taka bardziej sytuacyjna, bardzo sytuacyjna rzecz. Jeżeli nie będziemy mogli sobie poradzić z obrażeniami, to to może się przydać. Jeśli już mowa o tym, to zawsze lepsze jest ten enveloping. Jeden z bardzo fajnych rzeczy Myślę, że godny tego uwagi. Co prawda połączyłem to z Gatheringiem, ale potem zacząłem grać pod Envy, trochę grałem pod tego Envelopinga, to jest te połączenie z redukcjami, z Shadow Bombsami, tak żeby to wyrabiać z obrażeniami z Shadow Bombsów. Wszystko zależy od tego, co jest w enemy stronie. To jak macie potrzebę więcej obrażeń, to bierzecie pod Shadow Bombsa, jeżeli chcecie wyrobić sobie na mobilności, przeszkadzać i atakować, no to bierzecie sobie redukcję nie bardzo skupiającą pod Shadow Bombsa, na przykład pod dashowanie z healem. No i w sumie tyle. No dobrze, no to wam pokażę, jak to wygląda w praktyce te y, cooldowny, jeżeli używamy kunaje. Musimy tylko jeszcze potrafiać, no jest Kronosik, więc jest co większy problem. Jak będziecie spoglądali, to będzie to widoczne podczas używania kunai, tylko nie możemy eliminować, bo ja mam w talii pod zabójstwa, więc zrobimy sobie po prostu tak i zobaczcie sami, że prawy nam się odnawia. To też działa nawet na Q. Jeszcze sobie resetnę, żeby wam to pokazać. Zobaczcie.
Double kill.
Q już mamy też znowu. Jeżeli już mamy się jakoś skupić, to tylko wyłącznie na dashowaniu i na prawym. To jest jeden z chyba z takich najkluczowych.
I must buy items.
Nie działa to pod Ultimate, od razu wam mogę powiedzieć, to tak nie działa. Mogę wam jeszcze sprezentować jednego małego tipa, bo właśnie chciałem to wam pokazać podczas kiedy używałem dashowania Ultimate'a. Jest taki fajny petecik, można zrobić sobie F-kę i ulta sobie szykować. I już mamy naładowane w sumie długość dość wystarczającą, nie musimy stać. Jesteśmy wtedy na ziemi bardziej nastawieni na rywali, a tak to jesteśmy na przykład w powietrzu, nie jest to do końca na przykład zorientowani, że tam na przykład gdzieś dzieje się walka, a my sobie podlecimy, odpalamy ulta, nie wiedzą, co się dzieje, już lecimy.
Should check this store for items.
Można to też nawet połączyć jeszcze nawet w inny sposób. Można zrobić w powietrzu już od razu. Na przykład jeżeli tutaj jest ktoś na high groundzie, odpalamy ulta i podlatujemy. Ta osoba, która jest, jeżeli na przykład ktoś stoi i dostaje stuna, to wtedy można zrobić tą kompilację i już tej osoby na przykład nie ma.
I must buy items.
No w szczególności Nessa pewnie będzie chciała tutaj się wystawić bardziej defensywnie, to trzeba jeszcze troszeczkę będzie w late game'ie pomęczyć, ale to myślę, że nie jest żaden problem. Dobra, to jeszcze mi pozostaje wam tylko pokazać pozostałe skiny. Jeszcze zostaje mi voice do wam sprezentowania.
Vatu.
Zobaczmy tego Sorrowa. Sorrow. Voice ulta już chyba widzieliśmy, emotkę też. Też zrobimy sobie z tego toggle klienta, żebyśmy mogli zobaczyć. Tutaj już tak bez różnicy. To wygląda recolor.
Już na początku już mi się wydawało, że to jest taki ala gold, ale jednak to się tylko tak wydaje. Jest taki fajny patencik. Można sobie wziąć na przykład taki rekolor i wziąć gold brońki. Wydaje mi się, że chyba nawet lepiej będą mi do tego pasowały, do e, samej postaci. Tak wygląda z emotki w trzeciej osobie. Tak to wygląda. Jak na trzecią rekolor w trzeciej osobie. Tutaj akurat niewiele będzie różnicy, jak pewnie sami widzicie. Różnica jest przy gold skinie, rekolorze to tylko sam strój. Tak przynajmniej wygląda.
Your life is truly as frail and fleeting as the morning dew.
Można sobie nawet rzucić Shadow Bobsy jakoś tak niestandardowo.
You have already fallen. Your body just needs to realize that fact.
Musimy naprawdę nieźle wymachać.
No, hands behind my back do not make me more aerodynamic.
To jeszcze zanim jeszcze dojdziemy sobie jeszcze do jednego joke'a oraz śmiechów, to jeszcze tego defaultowego wam sprezentuję i już będziemy zaczynali kończyć, bo już wszystko, co już mogłem sprezentować w trakcie samego gameplayu.
Vatu.
Czemu mi bronki nie zmieniło, to tego nie wiem, <laughs> ale widzicie mniej więcej jak to wygląda, chociaż w pewnej części, tak jak te jego ręce. Ja i tak przez większość czasu używałem tylko na tych dwóch skinach, więc już jestem do tego bardzo przyzwyczajony. A tak to z tej okazji już, jak już mówiłem, będę tylko na tych gold skinach, ale myślę, że ten, ten rekolor z gold brońkami jest całkiem fajnym połączeniem. Tak wyglądają kunaje na defaultowym. Tak to wygląda.
The night hides much from most prying eyes, but I have seen some things.
Może będę, że kałabangę zrobię.
<laughs>
O, udało się. To spróbuję jeszcze, jeszcze raz, może się uda.
Cowabunga.
Jest, mamy kałabangę. Dobra, przynajmniej to się udało <laughs> zrobić. Przynajmniej jest jakiś sukces. No dobrze, kochani, to słuchajcie, no to jest Vatu. Pewnie okazało się wszystko, co mogłem powiedzieć i sprezentować, to chyba tyle. Mam nadzieję, że sama postać dała jeszcze jakieś informacje. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania lub coś, co byście chcieli dowiedzieć, to dajcie znać.
I must buy items.
No ja jestem akurat świeżutko, jeszcze akurat będę bardzo długo pamiętać po nawet grindowaniu Vatu, co mógłbym powiedzieć, co najlepiej byłoby wam najlepiej podpowiedzieć, może coś, no normalnie wszystko chyba powiedziałem, co byłoby najlepiej dla was, co potrenować. Ale pamiętajcie, ult to będzie bardzo ważne, tego trzeba mm, obowiązkowo się nauczyć, bez tego będzie troszeczkę trudniej.
Your light flickers.
A to jest bardzo kluczowa umiejętność dla Vatu, przyda wam się to, ja w szczególności już to próbowałem. Myślę, że jeszcze wiele, wiele jeszcze meczy będę potrzebował, żeby wreszcie nauczyć się tak porządnie. To jest też do nauczenia. Dajcie znać w komentarzach, jak już mówiłem, z pytaniami. Pamiętajcie też o łapkach w górę, jeżeli dajcie w dół, dajcie znać chociażby powody, tak samo z łapkami w górę, jeżeli macie jakiekolwiek pytania i zdania co odnośnie Vatu. No i cóż, zapraszam was na streamy, jak będą, to może i nawet Vatu będę miał okazję jeszcze wam pokazać już jeszcze nie raz. Więc do zobaczyska, ludziska. No i do kolejnych materiałów. Trzymajcie się mocno. Na razie i cześć!